Zostaw subskrypcję i dzwoneczek. Jak sąsiad zobaczy, ile mam subów, to mu żyłka w tyłku pęknie. A przecież wszyscy chcielibyśmy to zobaczyć. Piotr, jedziemy do wujka Jarka. Zasmakujesz trochę życia na wsi. Witaj, Jarek. Kur, ale tu pięknie u ciebie. Cisza, spokój.
Kurczę, mam złe wieści. Sanepid wysłał mnie na 10-dniową kwarantannę i was razem ze mną, także nigdzie nie pojedziemy.
Kurwa, co my teraz będziemy robić?
Zawsze się znajdą jakieś sposoby.
No to zaczynamy izolację. <laughs> Kurde, no to zdróweczko, Jarek. <laughs>
<laughs> Jak za starych młodych czasów, nie?
No Jarek, za nasze kawalerskie.
Przecież ty masz żonę.
Kurde, musiałeś mi zepsuć dzień. Opowiem ci, Jarek, historię. Dziewczyna szła wieczorem ulicą i usłyszała za sobą kroki. Obejrzała się i zobaczyła przystojnego chłopaka. Obejrzała się drugi raz, chłopak wciąż szedł za nią. Uznała, że warto na niego poczekać. Obejrzała się po raz trzeci, chłopaka już nie było. Wypijmy za to, by pracownicy kanalizacji miejskiej nie zapominali zamykać studzienek. Najlepszego. Pijmy, bo pełnych butelek nie skupują. <laughs> Jarek, pasowałoby się wziąć za robotę.
No pasowałoby, mam belota do przepchnięcia, dla cielęcia.
No to jedziemy. O kurde, ale wielki, chyba ze 100 kilo waży. Ale to jest pryszcz. Dla Piotera. Kurde, jak to ciężkie, ja pierdzielę. No to myk pod tę robotę. <laughs> No nie no, w miarę dobrze ci to wychodzi. No widzisz, nie no, trochę musisz popracować trochę, no ale no, w miarę równo, no. Patrz, Piotr, tak byś pannom zaimponował, a nie butami za 500 zł. Pięknie jeździ. Piotr, jak sobie szukał kobiety, to znajdź se taką ze wsi. Bo ze wsi to i bardziej robotna, i bardziej wyrozumiała.
A skąd wiesz?
Bo twoja matka pochodzi z miasta i w ogóle taka nie jest. No, Piotr, to zdrowie za twoją przyszłą kobietę. Ach, ale weszło.
Bierzemy się do roboty.
Ale w niedzielę nie wypada.
O, racja w sumie.
Twoje zdrowie, Jareczku.
Janusz, jak tak bardzo chcesz, to masz.
Super, Jessica zawsze chciała mieć jakieś zwierzątko w bloku. Dobra, trzeba się brać do roboty po weekendzie. Sprawdzę, czy ten twój koń ma dobrze podkowy podbite.
Tylko uważaj, bo on jest bardzo narowisty.
Spokojnie, oglądałem winę tu.
Nie staje się tak z tyłu za koniem!
Skubany. Powiem ci, Jarek, silny ten twój kasztan. No, ale po takiej przygodzie to trzeba się coś napić.
No raczej.
No, to żeby rodzice naszych dzieci byli bogaci.
Jest już 8. dzień kwarantanny, a nic nie zrobiliśmy. Pasowałoby się wziąć za robotę jakąś.
Nie no, masz rację, coś by trzeba zrobić. O nie!
Co jest?
Mam dzisiaj imieniny.
Wszystkiego najlepszego!
<laughs> Nie, powiem ci, pięknie tu masz, naprawdę, tu jest taki klimacik, Jarku.
Tato, masz 325 nieodebranych połączeń od mamy.
Ech. A są jakieś SMS-y?
No, 85.
To przeczytaj, bo my teraz z wujkiem się odkażamy.
No ale tu są naprawdę bardzo brzydkie wyrazy.
A jak opuścisz brzydkie wyrazy, to co piszę?
No zostaje twoje imię i wykrzykniki.
Dobra, kurde. Jak kocha, to poczeka.
Jak chcesz.
Janusz, to nas przedostatni dzień kwarantanny wypadałoby się pożegnać.
No, to najlepszego, Jareczku. Ale się pięknie pali, ale cieplutko. Stąd już czuję, jaka jest pięknie naczoskowana ta kiełbaska. Przyślę tutaj do ciebie Piotera na wakacje i on ci pomoże i coś się sam nauczy. Tyle, co ci napomagaliśmy, to byś przez rok nie zrobił.
Racja, Janusz.
Ale mnie brakowało takiej kiełbaski z ogniska. Ale dzisiaj to na spokojnie, przy ciepłej herbatce.
No zgadza się, Janusz, ileż można?
Kurde, ale jest impreza, Jarek, <laughs> prima sort. Polska żąda dostępu do Morza Śródziemnego. Tak, bawimy się! Janusz! W tym momencie do domu! O kurwa. Teraz to już przez pół roku nie będzie cimci rymci.
Teraz galerie znowu pozamykane, chociaż może to i dobrze, bo tej koszulki w galerii nie dostaniesz. Osobiście odkażałem ją na produkcji, żeby nie było na niej tego kuryła wirusa. Link do sklepu znajdziecie w opisie. A teraz czas odpowiedzieć na kilka waszych pytań z poprzedniego odcinka. Pod tym tradycyjnie wpisujcie kolejne pytania. Zaczynajmy! Janusz, skoro dajesz takie pryma sort rady, to czemu dalej pracujesz u tego prywaciarza? Trochę by to dziwnie wyglądało, jakbym prowadził własną firmę i z niej wynosił rzeczy na lewo. A poza tym, gdybym miał swoją firmę, to stałbym się prywaciarzem, a chcę być porządnym człowiekiem. Panie Januszu, jak postawię flaszkę, to przejdziemy na ty? Oczywiście, że tak. Od razu widać, że pochodzisz z dobrego domu. Kultura musi być. Panie Januszu, skąd pan masz te wszystkie kontakty? Możesz pan wszędzie zasięgnąć pomocy. Powiem tak, nie jedno w życiu widziałem, nie jedną tajemnicę poznałem. A milczenie kosztuje. Kiedyś może wam opowiem to i owo, a zaręczam. Zdziwilibyście się na temat ludzi z pierwszych stron gazet. Janusz, co zrobić, jeżeli syn za długo gra w gry? Powiem tak. Kiedyś to bym radził wyciągnąć wtyczkę z kontaktu, a teraz są takie dziwne czasy, że podobno niektóre to nawet zarabiają na graniu w gry, więc radziłbym pilnować, żeby syn grał jak najwięcej, bo podejrzewam, że to może być lekki pieniądz. Dlaczego między Piotrem a Jessiką jest taka różnica wiekowa? Możecie mi wierzyć lub nie, ale Grażynka miała 10-letnią migrenę. Dzięki za dzisiaj. Pod tym odcinkiem wpisujcie kolejne pytania. Na najciekawsze odpowiem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Dziękujemy Jarkowi za gościnę. Wpadnijcie do niego na kanał i zostawcie suba, bo to dobry chłop jest. Trzymajcie się.